Ej, stary, a może zróbmy tak?
ASMR robię teraz z lizania mikrofonu. Oh. Ej, kiedy stream w basenie robimy?
A co jest...
Są takie dziewczyny na Twitchu, stream w basenie w bikini.
Wiem.
Pytanie, czy ten...
Kupimy ci bikini.
No właśnie.
Ale czekaj chwilę, bo chyba nie sądzisz, że ja będę robił takiego streama.
Chyba nie sądzisz, że jestem wieśniakiem. <laughs> Pamiętasz ten filmik?
Pamiętam to.
Znaczy też jak my byśmy we dwóch z Michałem wbili do tego basenu, to by woda przelała. <laughs>
Ej, stary, nie jesteś aż taki gruby.
Ty też nie, stary, ale nie oszukujmy się, że...
Ej, a pokaż widzom brzuch teraz, goły.
Nie, ale czemu, stary?
Ja też pokażę. A ty?
Nie widać.
Ten z rozstępami swój boiler?
Co ja?
Ja mam wyjebane, ale ja się nie wstydzę tego.
Ja się nie wstydzę. Ja się nie wstydzę, kluseczki.
Ja mam wyjebane, stary.
A teraz ja.
<laughs>
<laughs>
Wylizałbyś jej rowa?
Co?
Wylizałbyś jej rowa?
Ale stary, czemu ty mówisz o takich rzeczach? Oczywiście, że nie, stary.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
No i chcecie...
Koks Kubi, ruchamy ci matkę.
A co się stało? Co się stało?
Kończysz się napisał. Jak my tutaj 3 koła widzów, kurwo jebana, wiesz ile my pieniędzy będziemy mieli z tych 3 koła widzów? Było takich ludzi. No to
Bezdomny ci wysłał stówkę. Czy pozdrowisz Basię?
pozdrawiam Basię, co dobrze skacze po kutasie.
100 złotych. Pozdrowisz Basię?
Pozdrawiamy Basię.
Dziękuję za 100 zł.
No dobra, a co sądzisz na temat Evrona?
Ja nie znam Evrona. Evron siedzi bez kamerki, gra w jedną grę od 3 lat, chłopie. To mogę sądzić o Evronie. Ja w ogóle kurwa kiedyś nie było takich ludzi.
No dobra, ale nie wbijałeś nigdy na streamie Evrona?
Czasami wchodzę zobaczyć, no ale jak usłyszę głos, to spierdalam. Bo mnie chuj strzela.
Czyli wadą Evrona jest jego głos.
Tak, nie dociera do mnie, wkurwia mnie, irytuje. Nie mógłbym oglądać powyżej 5 minut. Jak nie mógłbym, jeśli nie byłbym streamerem, nie mógłbym być widzem takiego kogoś, nie?
Okej.
No nie przesiedziałbym. Za dużo piszczy, za dużo drze tą pizdę, nie?
I jaki jest jeszcze taki streamer?
Nie lubię.
No chodzi mu pewnie o to, czy jak jestem w rzeczywistości.
Jaki jesteś?
Tak, jestem bardziej ułożony.
Jest to, co Isamu też ma te same zdanie o tobie. Znaczy, to jest zdanie Isamu, które ja mówię, że zgadzam się.
Okej, okej.
Zdanie jest takie, że Michał to kurwa jebana, ale nie da się go nie lubić, jak się z nim spotkasz już na żywo. W necie możesz go nie lubić, może ci odjebać, może się kolegować z twoimi jakimiś wrogami, konkurencją, może kurwa, nie wiem, robić co chce i nienawidzisz go jak kurwy, ale jak spotkasz się i pogadasz 5 minut, no to no ciężko jest pawać złymi emocjami, nie? To nie.
Bardzo mi bardzo jest miło z tego powodu.
O ty chuju. Dobra, gdzie jest hajs z Masno ze Spotify'a, co zajebałeś siano?
Który?
No zajebałeś siano ze Spotify'a, nie podzieliłeś się.
Nieprawda. Ze Spotify też było dzielone. A później zrobiły się jakieś rzeczy, no to ten, kurwa, chata, teraz...
Gdzie jest 50 koła, co żeś zajebał ze Spotify'a? Miało być dla Adama Z, kurwa, i dla mnie.
Oho!
Gdzie jest siano, kurwa, ze Spotify'a?
<laughs> Ja pierdolę.
Gdzie pieniądze Vanessy?
Nie, ale nie poruszajmy tematu.
Żartuję, bo jak coś Spotify, Michał się rozliczył co do złotówki, nic nie oszukał, nie? Żeby nie było. Kurwa, te puchary wasze z fejmu, idź pan w chuj.
Zmemowane.
Dobrze, ja mam to, oczywiście szanuję to i nie wyrzuciłem tego. Nie wyrzuciłem tego, kurwa, ale człowieku, był taki sklep w Białymstoku, Kometka. Kurwa, można kupić było igłę do pompki, koszulkę, kurwa, Polski, piłkę, pompkę, nie wiem, rowery.
Kometka i chuj.
I puchar.
I dresy kolo, i dresy kolo.
I w Kometce, kurwa, takie puchary były.
Dresy kolo.
Ja pierdolę, przecież jakbyś pierdolnął tym pucharem, to by się rozpadł.
<laughs>
Z gównolitu puchar tej. Przecież kurwa nawet ceny kodu kreskowego spod puchara nie odkleili, skurwiele.
Rafał zarządza.
Mam kurwa kod kreskowy.
Ej! Zostaw te puchary, kurwa, w spokoju.
Kod kreskowy mam pod pucharem. Na chuj mi taki puchar.
Chuj ci na kod kreskowy, kurwa, ten tylko puchar.
Kurwa.